Witam wszystkich serdecznie. W końcu spotkaliśmy się z Takemurą, który opracował, albo przynajmniej tak mu się wydaje, opracował plan spotkania się z córką Arasaki, żeby przedstawić swoje racje, jeżeli chodzi o śmierć ojca. No i teraz zobaczmy, co my tu mamy zrobić. Musimy jakiś zhakować system jako trening i przygotowanie do spotkania. No zobaczmy, co tu mamy robić. Jestem bardzo ciekaw.
Udało się.
To już koniec? Co? Takie easy peasy to było? Ja miałem tylko wejść, wyważyć drzwi i koniec. A tu? Zamknięte, szkoda. Czy coś źle robię? No już myślałem. Co to tu jest? Ty chłopie, ty w drzwiach jesteś.
A jak myślisz? Przecież to ty ciągle nazywasz mnie złodziejem.
Nie bez powodu. No to już wiemy, że drzazga działa.
Masz typa.
Ale to była ta łatwiejsza część. Dostanie się do Arasaka Industrial Park będzie znacznie trudniejsze. Jednak zanim to omówimy...
To co? Zapowietrzyłeś się? Jedzonko, tak? Standardowo.
Siadaj.
Grubniemy.
Od wczoraj niczego nie jadłem.
Grubniemy.
Najlepsze co w karcie.
Uuu.
Dziś polecam yakitori.
Cokolwiek, co nie jest lokalną kuchnią.
No tak jak i tak.
Do zobaczenia jutro.
Siema, ziomeczku. To taka błędna rycerzyca. O, piwko mają, patrzcie.
Nie wierzę, że to mówię, ale ten facet może być użyteczny. To tresowany piesek, wystarczy mu dawać komendy.
Enkola.
A kiedy przestanie nam być potrzebny, pozbędziemy się go.
Szaszłyk. To zjem.
Gość jest niezły. Może być niebezpieczny nawet bez wszczepów.
Skąd wiesz? Nie widziałeś go w akcji.
Nie, ale sposób, w jaki się porusza, sposób, w jaki patrzy.
Ach, te kocie ruchy.
Wrócimy do tego później.
Co to jest?
Jedzenie.
Yakitori.
Oho, Takemura jest zawiedziony.
No dobrze, oto co robimy. 1.
Patrzcie.
Przekradamy się na teren Arasaka Industrial Park i hakujemy platformę Hanako-samy.
Cudo. Mhm.
2. Podczas parady z moją małą pomocą pozbywasz się snajperów. 3. Dostaję się na platformę. 4. Przekonuję Hanako-samę do naszych racji.
To jakiś twój pomysł na honorowe samobójstwo?
Dlaczego?
Najwyraźniej chcesz nas pozabijać. Szukam powodu.
Przyznaję, to ryzykowne, ale nie mamy wyboru. Hanako-sama to nasza jedyna opcja. Zresztą żadny z nas nie ma nic do stracenia.
Niby tak.
Teraz się rozdzielimy. Jadę na rekonesans.
Dobra.
Vi, nie spuszczaj go ze smyczy. Oddali się na...
Mogę ci się przydać. Nie znasz miasta.
No. I co teraz?
To prawda.
Szach.
Ze swoim złodziejskim doświadczeniem. Zgoda. Załatwimy to razem.
No, fajnie.
Kucharzu, daj to głośniej. Yorinobu.
We własnej osobie.
Pozbył się ostatniej przeszkody, żeby sięgnąć po władzę.
A oni...
Tak po prostu mu ją oddali. Arasaka to był monolit. A pierdolony Yorinobu zrobił w nim wyłom. To od niego się wszystko zaczęło. Frakcje, walki o wpływy. Całe to gówno.
Śmierć CEO musiała jeszcze bardziej pogłębić konflikty między frakcjami.
Dokładnie tak się stało.
Jak teraz wygląda układ sił?
Frakcja Kiji tęskni za starym porządkiem. Stoją murem za Hanako-samą. Liberalne skrzydło, czyli Hato, wspiera Michiko-samę. To wnuczka Saburo Dono, mało o niej wiem. Są też ci zdrajcy Staka wspierający Yorinobu. Plus szereg pomniejszych frakcji, które...
O których opowiesz mi kiedy indziej.
Które są pomniejsze? Watson Hall. Ciekawe.
Nie rozumiem tylko, czemu Saburo Arasaka na to pozwolił. Mógł złapać synka mocniej za kark.
Arasaka sama był zdyscyplinowanym i silnym człowiekiem. Najsilniejszym, jakiego poznałem. A jednak w kluczowym momencie pozwolił sobie na pewną słabość.
Patrzcie na to światełko.
Wobec Yorinobu.
Ojej.
Wobec swojej córki. Kiedy Yorinobu założył tę pierdoloną bandę i wypowiedział wojnę własnej rodzinie, Arasaka sama mógł ich zgnieść jednym rozkazem.
Ale tego nie zrobił. Nie chciał sprawić córce bólu. A kiedy Yorinobu wrócił z podkulonym ogonem, to dzięki jej protekcji dostał drugą szansę. Rozumiesz? Tylko ze względu na Hanako-samę nigdy nie poniósł konsekwencji.
Czekaj, ty uważasz, że ona jest współwinna śmierci Saburo?
Myślę, że wszyscy jesteśmy. Daliśmy się oszukać. Czas to naprawić. Zabierasz się ze mną?
Zjadłeś, chłopie. Będziesz głodny chodził. Mówisz, że od wczoraj nie jadłeś? Gryza tylko wziąłeś.
W porządku.
Szaszłyki ci nie smakują?
Chodźmy stąd.
Mam nadzieję, że smakowało. Zapraszam ponownie.
Trociny i plastik.
Czyli dokładnie tak jak teraz. Jesteśmy blisko cyberpunka. Nie wiem, czy widzicie. Teraz też jemy trociny i plastik. Oho.
Muszę lecieć, na razie.
Chodź. Znalazłem dobry punkt obserwacyjny.
O czymś mówiliśmy.
Coś.
Nazywają mnie El Capita. A ty jesteś Lee.
Musimy tylko się tędy wspiąć.
Widzę, że nie muszę się przedstawiać. Załatwiłeś sprawę za mnie.
Taki jestem. Załatwiam sprawy i nie lubię zwlekać. Dlatego od razu przejdę do kolejnej.
Okej, teraz tędy.
Niezłe tempo.
Ty potrzebujesz dobrych aut i motocykli, a ja je sprzedaję w dobrych cenach. Bardzo dobrych.
Mamy szczęście, że nikogo tu dzisiaj nie ma.
Do usłyszenia, Lee.
Dobra, czyli mamy handlarza sprzętu. <laughs> Zawodnik niezły widać z tego handlarza. Tak jak wszyscy. No i co Takemura? Ja mam to ciskać? A ty co, się obijasz? Chłopie? Ale powiem wam, że jednak na PSC chodzi lepiej. Dużo lepiej. Natomiast jest bardzo spoko na Steam Decku, że on to dźwiga w ogóle w takim tempie, że tak powiem, to jest petarda.
Powiedziałbym, że roztacza się stąd ładny widok na miasto.
Powiedziałbyś?
Gdyby było na co patrzeć.
Tak bardzo nie cierpisz Night City?
Chyba po prostu tęsknię za domem. No dobrze, poszukaj słabych punktów w zabezpieczeniach, a ja zastanowię się nad dywersją. Arasaka nie może poznać naszych prawdziwych zamiarów.
No raczej.
Jakiś mały sabotaż odciągnie ich uwagę od platform.
Kurczę, powiem wam, przepięknie to wygląda. Taka gierka.
Z lewej strony masz najlepszy widok. Ja spróbuję tutaj, niech ta stara luneta się do czegoś przyda. Zaczynamy?
Patrzcie, jak fajnie.
Zaczynamy.
No, to są platformy te transportowe Arasaki.
Wi.
No już, spokojnie, easy.
Jest mostek, ale obstawiony ochroną.
Wejdziemy tamtędy, jeśli nie znajdziemy niczego lepszego.
Oj tam, oj tam. No to, czemu tego nie mogę zeskanować?
Systemy defensywne w budynku z anteną.
O, to się nada do sabotażu.
Zamaskowane działka przy bramie.
To ostateczność. Nie chcemy tam zginąć.
Widzisz ten transformator przy murze?
Dobre podparcie dla nóg. To już jest coś.
Ulicę przecina coś, co wygląda jak tunel techniczny.
Może prowadzić na teren magazynów.
Te rury, widzisz?
Dałoby się po nich wspiąć do środka.
Widzę systemy łączności, silnie strzeżone.
Nadawałyby się do dywersji.
Coś jeszcze? Tam coś jest.
Te ciężarówki podjeżdżają regularnie. Można by którąś porwać.
Można by którąś porwać.
Co ty się, kurczę, małpujesz ode mnie, chłopie? Dobra, chyba wszystko.
To by chyba było na tyle.
Tak, mamy już wszystko.
To co, idziemy?
To powiedziałeś przed wejściem do Konpeki Plaza? Chcę mieć pewność, że niczego nie pominęliśmy. Powinniśmy trochę tutaj poczekać. Jeśli przez ten czas nie wydarzy się nic szczególnego, wchodzimy.
W porządku.
Patrzcie, kurde.
Zaczekajmy.
Ale miasto. Miasto żyje. Nocna akcja.
Och, och, kaszelek.
Wi,
Co?
nie wykonuj gwałtownych ruchów. Widzisz?
Koteł.
Ładny dachowiec. Myślałem, że zniknęły z miasta.
Pierwsze zwierzę, jakie widzę w Night City, nie licząc karaluchów.
Pierwsze wymarły ptaki, potem psy. Koty utrzymały się dosyć długo.
A może to Bakeneko?
Patrzcie, jakieś mechy.
To tylko zwykły kot.
Może. Moja babka znała dziesiątki historii o Kitsune, Kappa i właśnie o Bakeneko.
Gdzie się wychowywałeś?
Pochodzę ze slumsów Chiba 11. Kiedyś bardzo chciałem się stamtąd wyrwać. Cóż, czas wymazuje złe wspomnienia. Zostaje tylko tęsknota za prostotą dzieciństwa.
Dokładnie.
Pamiętam swoje dzieciństwo. Noc, która miesza się z dniem w światłach miasta. Bajki na dobranoc opowiadane przez neony Charter Hill.
Pamiętam zapach mułu z kanału. Chodziliśmy tam z chłopakami prać koszule. Czasami po slumsach jeździły korporacyjne transportery. Arasaka wybierała dzieciaki. Mówiło się, że tylko spośród tych czystych.
Transportery, mówisz.
Opancerzone. Chiba 11 miała najwyższe statystyki zabójstw w Japonii. Pewnie nadal ma.
Do czego was wybierali?
Do korporacyjnej armii. Gdy mnie wskazali, wygrałem los na loterii. W wojsku dostałem wszystko, czego mi brakowało. Dyscyplinę, regularne posiłki. A gdy okazało się, że jestem zdolny, również dobrą edukację.
Znalazłeś dobry sposób na wyrwanie się z biedy.
Mówisz, jakbyś mnie osądzał. Nie masz do tego prawa.
Znaczy słońce zachodzi, nie wiem, czy widzicie.
Ja w przeciwieństwie do ciebie i twojego przyjaciela Wellsa nie poszedłem na skróty.
Cały czas.
Nie osądzam cię.
Nieprawda. Wygodnie ustawiasz się w opozycji do korporacyjnego świata i nie proponujesz niczego w zamian.
Rozejrzyj się. Zobacz, jak wygląda rzeczywistość, której bronisz.
Pokazujesz mi brudne ulice i uważasz, że nie istnieje żaden inny świat. A co z milionami ludzi, którzy pracują dla Arasaki w zamian za stabilne życie i bezpieczeństwo?
A co z dzieciakami z ulic Chiba 11? One też żyją w świecie urządzonym przez korporacje.
Do tego zmierzamy cały czas.
Nie wszystko da się naprawić od razu.
Zapomniałeś już, że byłem częścią Arasaki? Dobrze wiem, jak funkcjonuje korporacja. I wiesz co? Nabrałem dystansu. Ty też powinieneś.
Zaszło słoneczko.
Czasami chciałbym zostać nomadą. Uciec od świata. Zapomnieć o wszystkim.
Nomadzi wcale nie są egoistami. Na pierwszym miejscu stawiają rodzinę.
Dobrze, nie przeciągajmy tej dyskusji.
Patrzcie, zmienia się ostrość, widzicie? Patrzę na niego.
Wiesz, co myślę?
Co?
Jest ostry, nie? A tło, budynek.
Że wtedy w Konpeki obaj straciliśmy kogoś bliskiego.
Budynek w tle jest rozciapany.
Nie pogodziliśmy się z losem.
Teraz przejdę tam. Dalej jest rozciapany.
Dlatego szukamy okazji do sprzeczki.
Ale jak zbliżę, już jest wyostrzony wtedy.
Nie mędrkuj. Nie wiesz, co czuję.
Jest coś, o czym powinieneś wiedzieć. Chodzi o Wellesa.
O!
O Jackiego? O.
Dajesz, dajesz dziobu.
Kiedy ja ruszyłem twoim tropem, inni poszli za Wellesem i przechwycili jego zwłoki.
Nie rozumiem po co. Żeby jego matka nie mogła mu wyprawić porządnego pogrzebu?
Arasaka zna sposoby na pozyskiwanie informacji od zmarłych.
O czym ty mówisz?
Nie pytaj mnie o szczegóły, bo się na tym nie znam. Wiem tylko, że używa się do tego Soul Killera. Z ciała Wellesa da się stworzyć engram. Uszkodzony i niepełny, ale jednak.
Skurwysyn.
Gdzie trzymają konstrukt Jackiego?
Nie wiem.
Dlaczego nie powiedziałeś mi o tym wcześniej?
Nie wiedziałem, czy mogę ci ufać. To się zmieniło.
No i Bakeneko sobie poszedł.
<laughs> Widzieliście?
Znajdzie swoją drogę.
<laughs> Kot za nim skoczył. <laughs>
My też znajdziemy.
Kot go widział? Mocne to było. Aż muszę to sprawdzić.
No dobrze. Czas rozruszać kości.
No, ciemnica będzie.
Kurwa, coraz gorzej.
Nie wyglądasz aż tak źle.
<laughs> Dobre, to było dobre, powiem wam. Czekam przy placu budowy. No dobra, chłopie, no. Przecież idę za tobą. Są takie, wiecie, rzeczy niedopracowane jeszcze w tej grze. Mimo wszystko są jakieś takie glitche. No to wiadomo, że to już tam za dużo pewnie z tym nic nie zrobią. Są glitche takie, że dwa wątki na siebie nachodzą, że tu ktoś do mnie dzwoni, a ten drugi do mnie gada i to wszystko jest takie nieodseparowane.
Jeszcze są pewne braki, natomiast jeżeli chodzi o w ogóle świat, historię i tak dalej, to jest masakra, nie? To jest olbrzymia gra. To jest zupełnie mega poważny tytuł. A wiecie, te wszystkie tam, ja rozumiem, że techniczne fale hejtu poszły, natomiast jeżeli chodzi o samą historię i sposób jej zrobienia, to jest mega, naprawdę. <laughs> Jak on chodzi fajnie. Świetnie to wygląda naprawdę, ta gierka na Steam Decku to jest obowiązkowy tytuł. Dla tych, którzy nie grali, czy grali, to i tak jest obowiązkowy tytuł. Po prostu trzeba to mieć na Steam Decku, tym bardziej, że chodzi bardzo przyzwoicie teraz.
Będziemy na łączach. Zajmę się dywersją, tak jak mówiłem.
Dostań się do tego, ale wiecie co? Ukradnij ciężarówkę opcjonalnie. Zobaczcie, mamy sforsować albo ogrodzenie, albo dźwignąć ciężarówkę. Natomiast mamy 20 minut na budziku, zostawimy to sobie na następny odcinek, bo tu się zapowiada akcja trochę dłuższa. Rozjedzie mnie, patrzcie. Wyjechał, dobra. Akcja się zapowiada trochę dłuższa, także ja się z wami na dzisiaj pożegnam i widzimy się w następnym odcinku.